Więc zaczynajmy. Tworzymy pierwszą paczkę. Pierwsza paczka! Co w niej będzie? Co w niej będzie? Co w niej będzie? Co w niej będzie? Pete! O, to dobrze, no. Ten autograf. Druga paczka, co w niej będzie? Uwaga, uwaga, proszę państwa. Hyper, proszę, Hyper, aj, przeleciał, har... Oj, to jest naj, najtańsza z tych wszystkich. Hyper przeleciał, ja nie mogę. Ale jeszcze jest parę naklejek, później najwyżej je jeszcze dokupię, bo każdy pewnie chce zobaczyć, jak je otwieram. Hyper, jest hyper! Jest piętnaście centów do przodu, proszę państwa! Świetnie, świetnie, pewnie na będę dla was nagrywał, jak otwieram paczki tej drużyny. I teraz co się trafi? Coś, czy znowu Hyper, proszę, Pete? Aj, Pete. No, Pita rozdam. Chciałbym trafić jeszcze na pewno grubego. Yy, no, zostało nam dwie, yy, ogólnie jeszcze zosta- do otworzenia mamy sześć paczek, a tego teamu jeszcze dwie. Proszę teraz gruby, gruby, proszę, żeby był gruby. I będzie Ralen. Aj. No, szkoda, szkoda. Ostatnia paczka. Ale w najbliższym czasie pewnie jeszcze kilka takich będzie. Co teraz będzie? Co będzie? Co będzie? Pete znowu! Ajajaj. Trzymaj teraz sam. Trzymaj samo. Trzymaj, dwiema rękami trzymaj. No, więc mamy Pita. Yy, więc co teraz? Titan. I co? Liczymy na Screama oczywiście. Albo Shox. Scream albo Shox. Proszę, proszę, proszę. Scream, no i jasna cholera. Byłby Scream. Ale gdyby tu był Scream, to ja bym skakał. Gdzie mi paczki zniknęły?
To by mój brat skakał aż do nieba.
Oj, gdzie mi paczki zniknęły?
Witajcie, kochani.
A, tu jest. Cicho bądź, Ola. Scream! Teraz będzie Scream! Teraz trafię Screama! I będzie...
Zna, znacie mojego brata, no wiecie.
Existence! Cholera jasna.
Jest trochę, no, jest trochę no, zdenerwowany, jak wiecie, no.
Już jestem w plecy. Cicho bądź, Ola. Teraz proszę...
I życzę wam miłego powrotu do domu.
Kenny S! Teraz będzie Kenny S! Teraz będzie Kenny, będzie Kenny, będzie Kiosrima.
Dajcie filmy mojego brata.
Kiosrima.
Witajcie, kochani.
Kumać. To słynne kumać. Dobra.
Oczywiście chcemy wam przedstawić Karola Osińskiego. Juhu!
Czy będzie teraz Happy? No nie, czy Kenny? To był Kenny!
Heni.
Czemu?
No, nie wiem, czy nie bardzo.
Dobra, otworzę jeszcze.
Otworzę jeszcze paczkę z kolonii. I tutaj chciałbym device'a na moją A W P, którą chcę sobie kupić.
Ciekawe, jaka będzie ona. Ja myślę, że będzie najlepsza.
Będzie device. Device. O, dup. Był device! No jasna cholera.